Siemanko, no to słów kilka o czyszczeniu sensorów w podach. W każdym podzie będziecie mieli sensor ciśnieniowy. O, w tym momencie jest tutaj taka dziureczka, rureczka, no nie? W tym modelu lepiej widoczna jest tutaj. Powiedzmy... O, fajnie to widać w Solusie. E, moment, niech złapie ostrość. Jest na środku centralnie i tutaj w Solusie jeszcze widać mniej więcej sensor. No, tu z tej strony już nie. Ale tu w literce O, tam macie sensor, nie? I teraz tak, jeśli taki sensor się lekko przyleje płynem, to zaczynają się różne cuda. Albo się włącza sam, albo w ogóle przy zaciąganiu nie chce się włączyć. Zawsze lepiej zapobiegać, czyli zaglądajcie tutaj kilka razy dziennie nawet. Jak się coś zbiera, to trzeba to wytrzeć, no nie? Bo jak się ten płyn tam dostanie, to może się uda wyczyścić, a może się nie uda, no nie? Będzie Wam potrzebny ręcznik papierowy, listek papieru toaletowego, cokolwiek, żeby w każdym razie był róg, nie? Jest róg, z tego rogu robimy sobie czyściwo tak zwane. Trzeba to, o, w tych rękawiczkach, a nie, zakręci się, dobra. Jak najcieniej starajcie się to tutaj u, uformować, nie? No i macie takiego cudaczka, nie? No i teraz tym trzeba utrafić, utrafić w tą dziurkę. Im cieńszy, tym lepszy. No w rękawiczkach mi się nie udało takiego fajnego skręcić, ale w każdym razie wsuwacie delikatnie, wyciągacie, patrzycie, czy jest końcówka mokra papieru. Jeśli jest mokra, no to następny róg, ta sama historia, znowu trzeba tutaj ukręcić, nie? I jedziecie tam tyle razy do tej dziurki, aż po prostu papier będzie suchy. Dobra, pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda od środka, nie? Tutaj mam takiego, no już też stary sprzęt, ale dobra. Moment. No i macie środek. Teraz, żeby się dostać tam, gdzie jest ten sensor. O, tutaj macie sensor, nie? W każdym modelu to wygląda inaczej, no ale gdyby się ktoś zdecydował na rozbieranie jednak, no to wyciągacie ten sensor. Przeważnie ma jakąś tam osłonę, ściągacie tą osłonę i teraz trzeba by było zdjąć z tego sensora tą membranę. Najlepiej jakimś nożykiem ściąć ją, czy jakoś podważyć, żeby ją po prostu z tego ściągnąć. O kurde.
O. Dobra. I moment. I jest. No jest sama membrana. Teraz taką membranę warto jest wymyć w alkoholu izopropylowym, wysuszyć i dopiero zakleić z powrotem na sensor. Broń Boże tutaj w sensorze coś myć, dmuchać albo cudować, bo uszkodzicie go już bezpowrotnie i wtedy jedynie wymiana. Dobra, także tyle z czyszczenia. Trzymajcie się, pozdro.